Nasze opakowanie, czyli zewnętrzny wygląd, strój jest nienaganny, ładny, lśniący, jesteśmy pachnący, ale niestety albo istety mamy brudną duszę, czyli nasza świadomość jest przykryta właśnie tym brudem materii, a w głębi siebie jesteśmy zakurzeni. No i teraz właśnie przyszła pora na to, aby się odkurzyć, oczyścić. Dzięki właśnie między innymi naszym spotkaniom mamy okazję do tego, aby coś zmienić w swoim życiu. Bo nie wiadomo, jakie lśniące opakowanie będziemy mieli, to i tak nic się nie ukryje tego, co mamy w swojej świadomości, bo wszystko jest, jak wiemy, rejestrowane. Rejestrowane na tak zwanej może chmurze elektromagnetycznej i ten zapis cały o, o naszym postępowaniu, o naszych myślach jest, jest widoczny. I wcześniej czy później będziemy mogli sobie po wyjściu z ciała już po tak zwanej śmierci obejrzeć te wszystkie nasze brudy, ale tak naprawdę nie ma się czym przejmować w ogóle. Tak, ja tak podchodzę przynajmniej do tych spraw, bo codziennie sobie na przykład mówię, że inspiruję się tylko tym, że mogę inspirować się tylko tym, co pojawia się tu i teraz. A to, co było przed chwilą albo jeszcze wczoraj, czyli przeszłość, mnie tak naprawdę nie interesuje. Bo w każdym momencie jest dobra pora na to, żeby coś zmienić w sobie.